Witajcie po słonecznej stronie, mówi do Was Ajka. Właściwie dobry wieczór. Witam się z Wami z krakowskich Plant. Właśnie idę na spotkanie ze znajomymi na przedświątecznego, tradycyjnego śledzia do ambasady śledzia. Polecam to miejsce zresztą, gdybyście byli w Krakowie i lubili śledzie. A przy okazji chciałam Wam pokazać, jak wygląda centrum miasta w tej, w tej pięknej grudniowej aurze. Za chwilę przejdę przez rynek, zobaczymy, co tam słychać na świątecznym jarmarku. Ale nie rozgaduję się, bo <laughs> jak widzicie, uff, po moim oddechu całkiem mroźno. No i łapy mi marzną, więc zamykam się i widzimy się potem. I mamy wtorkowe popołudnie. Wczorajszy wieczór ze znajomymi bardzo miło minął, ale wróciłam dość wcześnie do domu. Dzisiaj zaczęłam dzień od pracy, od y, kończenia zleceń tłumaczeniowych, potem wizyta na siłowni i zakupy spożywcze, takie poważniejsze. Jest wtorek, a Wigilia wypada w sobotę. Pomyślałam więc, że to dobry czas, żeby zająć się zakupami i tak by na ostatnią chwilę zostawić tylko te jakieś drobne zakupy uzupełniające. Był to dobry pomysł, bo już spory tłok w sklepach spożywczych. Myślę, że w czwartek, piątek to będzie tak klasyczne <laughs> przedświąteczne szaleństwo, więc wolałabym nie musieć się w to angażować. W międzyczasie mam jeszcze jakieś tam drobne sprawy związane z planowaniem prezentów, ale to nie będzie nic ani stresującego, ani absorbującego. Zawsze no już od lat kierujemy się, przygotowując się do świąt, tym, że ma to być przede wszystkim czas spokoju i bycia razem. Ani nie lubimy się przejadać, ani też spędzać świąt w jakimś biegu i, i stresie.
czy realizować jakiegoś napiętego planu, <laughs> więc takie są też te przygotowania odpowiednio do naszego podejścia. Przygotowujemy się raczej, znaczy przygotowania są skromne, proste, nieskomplikowane, niestresujące, bardzo, bardzo łagodne. Więc taka też będzie raczej, mam nadzieję, reszta tego tygodnia. Środa zaczęła się też wizytą na siłowni i zakupem mini choinki w Biedronce. Jutro dołożę do niej swoje ulubione ozdoby, bo no, jest trochę taka, taka symboliczna jest jakaś ta dekoracja. Więc na pewno pozbędę się też tej złotej folii, przełożę ją do jakiegoś sympatyczniejszego naczynia. Zwracam się do Was taka <laughs> nieumalowana, bo jestem dopiero po siłowni i po tych krótkich zakupach. Dopiero teraz zjadłam śniadanie, będę się doprowadzać do porządku. Plan na dzisiaj jest prosty, zająć się zleceniami tłumaczeniowymi. W miarę możliwości spróbować zrobić już wszystkie zarówno na ten okres przedświąteczny, jak i na te dni, te, które, w których terminy przypadają na dni między świętami a Nowym Rokiem. Nie wiem, czy to się uda, a jak nie, no to będę kończyć jutro w czwartek. Poza tym mam do zrobienia wyprawę na drugi koniec miasta do mojej siostry. Muszę odebrać o niej, od niej dostawę jajek od, ze wsi, bo nie w weekend nie byłam u mamy, więc nie udało się odebrać zapasu. I, i co jeszcze? A i wieczorem mamy chyba jakieś spotkanie ze znajomymi na mieście. Ten okres przedświąteczny to wiadomo też takie, takie trochę bardziej ożywione życie towarzyskie czasami, ale to dopiero wieczorem, do wieczora jeszcze daleko. Pewnie się Wam jeszcze pokażę, jak już <laughs> właśnie będę wyglądała jak, bardziej jak człowiek, jak przygotuję się do, do tego wieczornego wyjścia. Piątkowy wieczór. Z tych środowych planów towarzyskich ostatecznie nic nie wyszło. Resztę środy i czwartek spędziłam domykając zlecenia tłumaczeniowe, także te z okresu z terminami na czas pomiędzy świętami a Nowym Rokiem. Jeżeli tylko nic w międzyczasie nie dojdzie, to będę mieć kilka dni takich spokojniejszych, luźniejszych. A dzisiaj sprzątałam, przygotowywałam mieszkanie tak, żeby jutro już zająć się tylko przygotowaniem samej kolacji wigilijnej. Na Wigilię dołączą do mnie i, i Roberta moja mama i siostra. Będą to więc takie kameralne, ale rodzinne, rodzinne święta, a potem, potem przeniesiemy się całą paczką do, do domu mojej mamy pod Kraków.
Ale to jeszcze, jeszcze jutro pogadamy. Pokażę Wam jeszcze, jak przystroiłam tą naszą, tą naszą mini choineczkę i jak tam idą inne przygotowania. Mini choinka przystrojona skromnie, tak jak lubimy. Wyciągnęłam też roboty mojej mamy, te gwiazdki szydełkowe, bo będę nimi ich używać do dekoracji stołu świątecznego, mojego ulubionego ceramicznego aniołka. I jeszcze gdzieś tam mam jakieś schowane takie symboliczne ozdoby drewniane, więc skromnie, ale ładnie moim zdaniem. A tu przygotowania do kompotu żurawinowo-jabłkowego, ponieważ miałam zamrożone owoce żurawiny, a akurat jakoś nie mam nastroju na tradycyjny kompot z suszu, więc nastawiam taki witaminowy, <laughs> bardzo na razie kolorowo i apetycznie wyglądający kompot. Będzie na pewno bardzo orzeźwiający w smaku po tych takich sycących, po tym sycącym wigilijnym posiłku na pewno będzie mile widziany po schłodzeniu. Sobota, dzień Wigilii. Sprawy mają się tak, że jest, są okolice godziny trzynastej. Ciasto na pierogi sobie właśnie odpoczywa, zagniecione, bezglutenowe. Wszystkie trzy, ja, moja siostra i mama, mamy nie, cierpimy na nieceliakalną nadwrażliwość na gluten. I niestety nie możemy jeść zwykłej pszennej mąki, ponieważ pierogi właściwie jem tylko, jemy tylko raz w roku, więc czynię tu odstępstwo i, i pomimo tego, że na co dzień jemy raczej dość naturalnie i mało przetworzone produkty, to do pierogów używam tej gotowej mieszanki znanej <laughs> niemieckiej firmy. Lubię ich produkty. Tak samo kiedyś z rzadka, raz na jakiś czas nachodzi mnie ochota na pizzę, która przypomina smakiem i właściwościami sensorycznymi pizzę taką z, z mąki pszennej. Wtedy też używam takiej gotowej mieszanki z tej samej firmy. To nie jest oczywiście współpraca, po prostu zadowolona konsumentka. No więc tak, ciasto pierogowe sobie tutaj czeka. Gdyby ktoś pytał o przepis, bardzo prosty, proporcje na trzysta gramów mąki, trzy jajka i trochę wody, no i szczypta soli. To jest ciasto mocno jajeczne, no bo czymś trzeba ten gluten zastąpić. I walory smakowe i ogółem bardzo w porządku jest, jest ta, ten przepis. Wychodzą pierogi takie prawie takie jak <laughs> te z glutem. I co? Tutaj gotowy farsz, kapusta z kiszona z, z grzybami. Zaraz woda się będzie grzała i za chwilę zabieram się do lepienia pierogów. A, a jeszcze jedna ważna rzecz, bo przecież życzenia dla Was. No właśnie, życzenia. Nie wiem, czy uda mi się jeszcze zmontować ten filmik dzisiaj, najpóźniej Umieszczę go w, na kanale jutro, czyli już w pierwsze święto. Zobaczymy, jak dzisiaj z tym czasem będzie. W każdym razie życzę Wam, byście święta i cały ten około świąteczno-noworoczny czas spędzili tak, jak lubicie, w spokojnej, domowej, przyjaznej atmosferze z tymi ludźmi, którzy są dla Was najważniejsi. Nieważne, czy to rodzina, czy po prostu przyjaciele. I bawcie się dobrze, trzymajcie się ciepło, cokolwiek robicie, jak zawsze. Widzimy się niedługo, bo po świętach planuję zrobić takie podsumowanie roku, opowiedzieć Wam też o swoich planach i pomysłach na przyszły rok. Trochę tego będzie, myślę, że będzie się ciekawie działo. Więc jeszcze raz serdecznie Wam za wszystko dziękuję. Jeszcze do zobaczenia w tym roku. Wesołych świąt i do szybkiego. Pa!